No z tej strony Seba i dzisiaj gram znowu Brawl Starsa. I zobaczcie kogo, kogo mam. I zobaczcie kogo mam. Właśnie wbiłem pięć tysięcy pucharów. pięć tysięcy pucharów. I z tego, z tego megaboxa wypadł właśnie Darryl. Myślałem, że coś lepszego wypadnie, ale już dobra. Ale wiedziałem, że Darryl wypadnie, no bo co może być innego, nie? Kogo jeszcze nie mam? <laughs> Tak sobie patrzę. Kogo jeszcze ciekawe, kogo nie mam, nie? Tutaj na miejscu, gdzie jest Piper, był Darryl.
I'm sugar and spice.
No to już mówię, no już na pewno ten wypadnie. Ciekawe, co następnego będzie, co za postać. Ja bym chciał, żeby mi wypadła albo Bea, Pan P, albo wiecie co, nie? Amber.
Sick burn!
Jakby tak mi wypadła Amber z tej skrzynki teraz, co otwierałem przed chwilą, to naprawdę. Dobra, już nie przedłużam, lecimy.
Hi, mateys.
O. No, oczywiście ręka pierwsza, no bo no to wiecie. pięć tysięcy trzynaście, no ładnie, ładnie. Teraz do bitowca lecimy <laughs> za sześć tysięcy, nie? A później M. M Z. M Z. No to jeszcze długo się nagram, ale już wiecie, patrzcie, jeszcze cztery do bitowca zostały. Naprawdę, naprawdę. Bitowiec, a później może będzie odcinek, jak dobijam do M Z. Tak odtąd Odtąd już tak za dużo nie będzie szło, bo już tak raz, dwa, no cztery i... A później to już wiadomo, nic nie wypadnie. I tutaj ostatnio było, że tutaj powinien być na dziesięciu tysiącach, ten tysiącach stu, ale go nie ma. Nie wiem, nie wiem. Ale dobra.
Ho, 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 ho!
Ciągle to tam. Nie to nie to wbijamy, ale no dobra, sobie. Nie wiem. No dobra, wygraliśmy znowu. Czekajcie, muszę się zastanowić, którego tutaj wybrać. Chyba zostawię Darryla. Tak trochę muszę nim nadrobić. W ogóle się nie spo- wiedziałem, że Darryl nie wypadnie, nie wiem, czy już wam mówiłem to. Ale wiedziałem, że Darryl nie wypadnie, nie wypadnie, bo to ostatni był bardzo rzadki. A teraz to już wiadomo, może być mityk, epic, legenda, <laughs> chromatyk. Nie wiem, nie wiem, co tam dalej później, ale taki tu chromatyk. Nie wiem, czy to jest, to się El Primo. No, no,
Respect the
To jeszcze muszę opanować ten... Ten ulta, bo nie zrobię. Nie, nie idź. Hmm. Ale widzicie, jakoś tam sobie radzę. Trochę trzeba porąbać w tej sklepie. A już mamy pierwsze. To są tylko te ulepszenia. A my wiecie już, kogo sobie ulepszę. Oczywiście Darryla, nie no bo mam... O. Wam powiem, co wam powiem, to wam powiem, ale zobaczcie. Już niedaleko do końca. Ale stąd, stąd, albo stąd, bo już nigdzie reszta ten, chyba że tutaj dojdę, ale tu nic nie wypadnie, ale stąd wszystkie, co wam pokazałem, to musi coś wypaść. Przejść do końca. <laughs> Chciałem zobaczyć, co tam w sklepie nowego, ale zapomniałem, bo już nacisnąłem gry. Ale dobra, to po tej rundce zobaczymy. Mm.
Ahoy, mateys!
Tutaj było, że muszę zachować. Zaraz tego ulta, bo już mi się wypełnia powoli. O, już jest, już. Nie, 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 dobra. Yy. Jak chcecie więcej odcinków, jak gram Darrylem i już takich poważniejszych na pucharki, na przykład w nagrody czy czy coś tam, wiecie, jakiego zbioru tam to akurat taki zapiszę, to piszcie i łapeczka w górę.